Jeśli sztuka jest zbrodnią, to... A, w mordę! Dobra, myśl, Delsin, myśl. Aha, impreza w długim domu. Wkręcę się tam, stworzę sobie alibi. <laughs> Bez kitu jestem geniuszem zbrodni.
Hey, if art is a crime, then just... Ah, damn it. Okay, think, Delsin, think. Ah, party at the Longhouse. Just gotta get there, mingle, establish an alibi. I'm a goddamn criminal mastermind.
No, dobra. To na pewno się uda.
All right. Yeah, this should work. Oh.
Kto tam?
To ja, Betty. Możesz odłożyć zszywacz, proszę?
Delsin?
Who's out there?
It's just me, Betty. Would you put the stapler down?
Delsin!
Seriously.
Co tu robisz? Nie imprezujesz w długim domu?
Ja, wiesz, nie mam dziś chęci na plemienne spędy. Za to ty wyglądasz naprawdę czadowo. Serio.
What are you doing here? Why aren't you at the big to-do at the Longhouse?
Oh, yeah, I just didn't feel all that accomplished tonight, but you look amazing. It looks great on you. Seriously.
Co robiłeś na dachu? Hm?
Nic, ja...
Łobuzowałeś.
Wiem, że tam jesteś, wyłaź! No, no już! Albo dzwonię po Betty i za chwilę będę miał klucze.
Łobuzowałeś.
No tak, lepiej powiedz, co ty chcesz zrobić.
Nie mam wyjścia. To gliniarz. Wrócę tu za 5 minut, a ty w tym czasie...
What were you doing up on the roof? Hmm?
Nothing, just...
Were you up to mischief?
Come on, I know you're in there. So just come on out, or I'll call Betty and she'll be here in 5 minutes with the keys.
You were up to mischief.
Okay, well, come on, seriously, what are you gonna do here?
Well, I have no choice. He's a cop. I have to be back here in 5 minutes, and if you're still here...
Dzięki, Betty.
To już ostatni raz.
To już ostatni raz.
No, muszę wracać do biura. Wiesz, jeszcze ktoś będzie dzwonił.
Thanks, Betty.
This is the last time.
Last time.
Now I have to go back to my office. Apparently, I'm getting a phone call.
Witaj, wolności! No i teraz już z górki. Muszę się dostać do długiego domu i zadbać o alibi.
Hello, freedom. And now the easy part. Get to the Longhouse, set up an alibi.
Ach, kupa szczęścia.
Ah, gold crap.
Nie patrz w dół, nie patrz w dół, nie patrz w dół.
Don't look down, don't look down, don't look down.
Siema, stary. Szukałem cię wszędzie, wiesz. Może wejdziemy do środka.
Zdajesz sobie sprawę, jak wkurzające jest dla mnie to, że w kółko muszę aresztować, aresztować i aresztować własnego brata?
To może przestaniesz aresztować i aresztować i aresztować tego własnego brata?
Bawi cię to? I to ma być twój pomysł na życie?
Nie, ja po prostu...
Zastanawiałeś się, co by rodzice powiedzieli? Wychowaliśmy wandala.
Człowieku, świat jest cholernie zły, a ja tylko próbuję ludziom zamanifestować swój talent i pokazać...
A, chcesz zamanifestować swój talent. Czy ty się w ogóle słyszysz?
Dlaczego zawsze mnie gasisz, Reggie? Ja chcę tylko być sobą.
Wytłumacz mi! Przed jakimi złymi, strasznymi rzeczami masz zamiar nas uratować?
Gdybyś tylko mnie posłuchał, to bym ci wyjaśnił.
Bo ja tu czegoś chyba nie rozumiem.
Reggie!
Co?
Patrz.
Hey, man. I've been looking, like, forever for you. We should probably just get inside.
You have any idea how embarrassing it is for me to keep arresting my own brother over and over and over again?
Maybe you should stop arresting your brother over and over and over again.
You think this is a joke? Is this how you want to leave your mark on the world, huh?
No, I don't.
You think this would make our parents proud? Misdemeanor vandalism?
Listen, man, there's a lot of scary shit in the world, and while I'm out there actually trying to assert my talent and cause...
You're trying to assert your talent. I mean, what the hell are you even talking about?
Why do you always do this, Reggie? Why don't you just let me be who I am?
No, explain it to me. Tell me what big, bad, scary shit you're gonna scare us from.
If you would listen, I would explain it to you.
Really, because I don't seem to get it.
Reggie,
What?
truck.
Biegnę za nimi! Nie podchodź! Zaraz wybuchnie!
Tak, wiem, trzymać się z dala, bo wybuchnie, jasne.
I'm going after those two. You stay back. That thing's gonna blow.
Stay away from the exploding thing. Got it.
Dzięki, stary. O mały włos. Hej, wszystko okej? Ja, glina! Hej, puść go! Puść go i trzymaj łapska na widoku! Ej, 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 nie chcę kłopotów! Chcę stąd spadać, zanim tu będzie... Puszczaj go, mówię, albo cię zastrzelę!
Reggie?
O Boże, nie! Powiedziałem, nie chcę kłopotów!
Oh, thanks, man. I thought I was gonna die. Hey, you all right? Oh! Hey, let him go! Just let him go and keep your hands where I can see him. I don't want to hurt nobody. I just want to get going before she gets here. I said let him go or I will shoot you.
Reg? Oh, God, no.
I said I don't want to hurt nobody.
Co to kurna było? Nie chcę, co jest?
What the hell was that? What the hell?
Co się ze mną dzieje? Boże, nie!
What's happening to me? God, no!
Nie mogę tego powstrzymać, nie mogę, Reggie, nie mogę!
Już dobrze, już dobrze. Dobrze jest. Oddychaj, oddychaj. Jest dobrze. Dobrze jest. Oddychaj.
Jestem jednym z nich, Reggie, jednym z nich.
Nie, nie, nie! Nie. Jesteś moim bratem. Jasne? Jesteś moim bratem.
Dobra.
Zobaczysz, to zaraz minie. Obiecuję. Słyszysz? Rozumiesz? Rozumiesz?
Okej.
To co, spadamy?
Okej.
Słuchaj, powstrzymamy tego bioterrorystę, zanim skrzywdzi innych. Dobra?
Dobra.
Potrzebuję cię. Potrzebuję cię teraz.
Okej.
Chodź. Wstawaj. W porządku?
Tak.
Chodź, idziemy.
Dobra.
I can't stop it, man. I can't stop it. Reggie, I can't stop it, man.
It's okay. It's okay. It's okay. You're okay. Just breathe. Breathe. You're all right. You're all right.
I'm one of them, man. I'm one of them.
No. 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 You are my brother. All right? You are my brother.
Okay.
This thing with you is gonna pass. I promise we'll fix it. All right? You with me? You with me?
Okay.
Okay. Gotta get out there. There is a bioterrorist. We gotta stop him before he gets to the rest of the tribe. All right? Okay. I need you. I need you right now. All right? Come on. You good?
Yeah.
Let's go.